Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. W pierwszej połowie siedemnastego, osiemnastego, siedemnastego stulecia ukazała się taka bardzo oryginalna publikacja niejakiego Jana z Żabczyca. Pozwolę ją sobie Państwu przytoczyć. Oto jej pełny tytuł. Symfonie anielskie albo kolęda mieszkańców ziemskich od muzyki niebieskiej wdzięcznym okrzykiem na Dzień Narodzenia Pańskiego zaśpiewane, które usłyszane roku pańskiego tysiąc sześćset trzydziestego w Krakowie drukował Marcin Filipowski. I zbiór zawierał trzydzieści sześć kolęd i właśnie te, między innymi taką ko- tkliwą kołysankę Lulajże Jezuj. Tę kolędę chcemy Państwu zaproponować.